Chcesz wprowadzić zmiany do swojego projektu? Zastanawiasz się, czy warto skorzystać z pomocy architekta i jak takie konsultacje wyglądają? Zamiast opowiadać, najlepiej zademonstrować, więc w tym materiale zobaczysz, jak wyglądają prawdziwe konsultacje z architektem. Przypominam też, że w opisie pod tym filmem znajdziesz możliwość kontaktu ze mną, a jeśli jesteś na przykład na etapie zakupu działki, to oprócz projektowania pomagam też w sprawdzeniu działki przed zakupem. Jeśli natomiast chcesz sprawdzić działkę samodzielnie, to zachęcam Cię do obejrzenia mojego szkolenia wideo oraz przeczytania e-booka z analizy działki przed zakupem. Zapraszam do materiału. Ma Pan dom w stanie zerowym na ten moment. Mam od Pana maila. Tutaj są jakieś pytania.
Tak, dzień dobry. No, trochę ich jest.
Mhm.
<laughs>
Myślę, że spokojnie wszystkie sobie omówimy, więc tutaj mamy pytania, mamy rzut, mamy zdjęcie płyty fundamentowej.
Mhm. Chudziak nie jest zalany, ale potem już był.
Mhm.
Ale ładna pogoda była po prostu. <laughs> No i tu po- pokazuję, że, że ten widok właśnie na tą wschodnio-południową stronę jest taki najlepszy.
Tak. P Z T. Mhm. I, te, I ten model, który Pan przygotował.
Tak, tak, można sobie pochodzić tak mniej więcej. Tak, tak mniej więcej to wygląda. No, szczerze mówiąc, e, dniami i nocami myślę nad tym projektem, nie? Czy jeszcze coś można zoptymalizować, czy coś można poprawić i tak dalej, nie? <laughs>
To może zaczniemy sobie od rzutu.
Mhm.
Tak jak Pan opisał w mailu, tutaj od tej strony wschodniej, tak, mamy las i to jest ten najładniejszy widok z tego domu.
Tak. Mhm.
I tutaj zastanawia się Pan, jak można jeszcze poprawić, ewentualnie wprowadzić jakieś zmiany do, do tego rzutu, żeby być może lepiej to rozwiązać.
Tak. Mhm.
Mhm, więc jeśli mamy już tutaj płytę fundamentową, no to mamy pewne ograniczenia.
Mhm.
Nie wszystko uda nam się przestawić. Na pewno jak tutaj są już jakieś doprowadzone kanalizacje, no to mamy pewne ograniczony manewr z przestawianiem łazienek, ale tutaj są tylko ściany zewnętrzne nośne.
Tak, są.
Pewnie są usztywnione jakimiś trzpieniami w środku.
Dokładnie.
Nie mamy żadnych ścian nośnych wewnątrz samego budynku, więc tutaj ścianki działowe mają w miarę bezproblemową możliwość przestawiania, tak?
Mhm. Tak.
Tutaj mamy tą opcję przed, czyli to, co ma, Pan mi przesłał, tylko przerysowane, żeby to wyglądało podobnie.
Mhm. Tak.
I tutaj ja wprowadziłem pewne uwagi. Tutaj jak patrząc na ten rzut, to mamy tutaj korytarz sto czterdzieści, tak? On jest dosyć szeroki.
Tak.
Raczej bym nie przesadzał z, z wielkością korytarza, bo wiadomo, że on służy tylko do komunikacji, tak?
Mhm.
I on jest dosyć długi. Tutaj na samym końcu mamy garderobę. Tutaj mamy garderobę w tej sypialni.
Tak.
I zmiana, którą ja proponuję, To jest y, skrócenie tego korytarza i zwężenie do stu dwudziestu y, i powiększenie tych, y, tych pokoi tutaj.
Mhm. A i eliminacja tej garderoby. Mhm.
Tak, bo jak spojrzymy sobie tutaj na tą garderobę, no to tak naprawdę to, czy tutaj jest ta ściana, czy jej nie ma, to jej funkcjonalność się nie zmienia.
<clears throat>
Bo jeśli mamy garderobę na jakimś kwadracie, yy, to wiadomo, że sobie wstawimy na jednej, na drugiej ścianie szafę, ale tutaj tak naprawdę to, czy ta garderoba jest zamknięta, czy otwarta, to nam wiele nie zmienia w ustawieniu tych szaf.
Mhm.
Yy, Tutaj wracając do tych pytań, pytał Pan yy, o, o to, czy łazienka nie jest za mała i czy będzie wygodna, ta, ta mniejsza łazienka.
Okej. Mhm.
Yy, Jak wygląda funkcjonalność kuchni, yy, czy okno tarasowe jest funkcjonalne przy ułożeniu stołu jak na projekcie i drzwi w kotłowni, ponieważ y, zmienia Pan na pompę ciepła, tak? W, w pierwotnym projekcie co było?
Tak, miałem mieć ogrzewanie gazowe, ale, ale zmieniam na pompę ciepła.
Mhm.
Zastanawiam się, czy całkowicie usunąć drzwi, czy zamienić na okno, bo jednak jakaś tam e, pralnia jest planowana, czy, czy zostawić tak, jak jest.
Tak.
Bo to jest jednak przyklejony do tej północnej części działki najbliżej jak się da, czyli cztery metry. <clears throat> To.
Mhm. Okej, czyli zaczynając sobie od y, tej małej łazienki, tak? Ona ma mm, prawie cztery metry, więc y, metrażowo nie jest za mała.
Mhm. Od tej.
Y, Można pomyśleć nad jej y, rozmieszczeniem, tak?
Mhm.
Że, y, czy toaleta w tym, czy prysznic w tamtym miejscu, tak?
Mhm.
Y, To pomieszczenie gospodarcze, jak zmienia pan na pompę ciepła, no nie musi być takie duże. W ogóle przy pompie ciepła nie musi być pomieszczenia gospodarczego, ale wiadomo, że jeśli mamy jakąś pralnię czy pomieszczenie na y, kosiarkę na przykład, y, to jest to jakaś wartość.
Mhm. Tak.
Tutaj pan też się zastanawia nad y, tymi drzwiami, czy je zamienić na y, okno.
Tak, znaczy jeżeli chodzi o kwestię kosiarki i tak dalej, no to mam dość dużą działkę, nie? Bo ogólnie ta działka jest tam powiedzmy około dwudziestu pięciu trzydziestu metrów szeroka i trzysta metrów długa.
Mhm.
<laughs> Więc, więc e, takie powiedzmy pomieszczenie typu garażowe to będę miał po prostu osobno. E, Będzie garaż dwustanowiskowy i no i taka, taka nie wiem, jak to nazwać, takie pomieszczenie, gdzie będą jakieś tam narzędzia, kosiarka, tego typu rzeczy.
Mhm. Mhm. Y, Kuchnia, czy, ku, czy kuchnia jest funkcjonalna? Y,
Mhm. Najbardziej chodzi mi o to przejście między wyspą a stołem, a jednak tutaj będzie okno przesuwne, no nie? I wejście na główny taras.
Mhm, tutaj okno, tutaj okna nie wrysowałem, ale tutaj jest okno. Ok.
Mhm. Znaczy, jak,
Bo tutaj jest takie wyjście z kuchni, ale, ale to jest takie powiedzmy wynieść kiełbaskę na grilla, nie?
tak, jak dla mnie ta kuchnia jest taka dosyć standardowa.
<laughs> Czy wyjście do warzywnika.
Jedyne, co bym tutaj zmienił, to może przeniósł e, ten piekarnik e, tutaj obok e, zlewu, tak?
Mhm. Aha.
No tak, no bo jednak takie podróże z jednego na drugi blat to mogą być niewygodne, jeśli pan coś gotuje i...
Mhm. No jest jeszcze taka możliwość, bo, bo prąd jeszcze nie jest przeci- przeciągany.
Mhm. E, Tak, więc tutaj będzie okno. Czy e, stół jest, e, czy, czy okno dwieście osiemdziesiąt jest funkcjonalne przy stole? No i jak dla mnie tak, ja tutaj nie widzę jakiegoś problemu.
Mhm.
E, Nawet to jest e, dobre rozwiązanie, jeśli mamy jakiś widok e, przez, e, przez okno podczas e, obiadu, tak?
Mhm.
E, I ta łazienka, tak? Czy ona nie jest za mała? No ja tutaj te łazienki trochę pozmieniałem.
Tak.
E, W ogóle wziąłem ten, ko- e, ten przedpokój i go całkiem przeciągnąłem trochę w górę. Na tyle, na ile może nam pozwolić tutaj kanalizacja.
Mhm.
E, Warto byłoby zamienić e, toaletę z umywalką, tak? Żeby mieć umywalkę na wejściu i dopiero dalej w głąb e, toaletę.
Mhm. A, to jak najbardziej można, bo wyciągnięte są rury sto dziesięć w każdym miejscu, więc to nie ma żadnego znaczenia na ten moment.
Tak, więc y, w ogóle całość tutaj bym y, powiększyłbym te pokoje kosztem y, przedpokoju i tych łazienek tutaj.
<clears throat> Mhm.
Więc y, tutaj tak jak było wcześniej, wcześniej ten korytarz był mniej więcej w tym miejscu, więc go trochę przesunąłem,
Mhm.
powiększając te pokoje. I tutaj był, było jeszcze takie wcięcie y, przy przedpokoju w tym miejscu.
Tak, widzę.
To też y, przerzuciłem je tutaj, skracając y, wiatrołap. Y, Pomieszczenie gospodarcze y, zostaje mniej więcej w podobnym metrażu, może trochę lepsze jest ustawienie.
Mhm. <clears throat> Aha, okej.
Bo teraz jest y, prostokąt, y, wcześniej był taki w kształcie elki.
Mhm.
Y, Kuchnia i salon bez zmian.
Kuchnia salon bez zmian. Okej. Mhm. Ja się zastanawiałem, czy te pokoje właśnie tak jakby dziecięce, czy bardziej, no, nie wiem jak to nazwać, sprawiedliwie podzielić właśnie, żeby one były równe, ale no faktycznie tutaj kwestią, kwestią tego szerokości korytarza pan tutaj to zmienił, więc...
Mhm. Tak, korytarz y, fajnie, jeśli jest szerszy. Mm, Tylko że to też y, jest, jest metraż, tak? Nigdy pan nie powie, że pan ma za wąski korytarz, a raczej powie pan, że ma za, ma za mały pokój, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
No i też on się tutaj skrócił, bo wiadomo, jak tutaj był taki długi, no to fajnie, jak jest szerszy, tak żeby to było w proporcjach. E, Ale tutaj jak jest krótszy ten korytarz, no to już e, to, że on jest węższy, tak e, nie będzie widać.
Mhm. No ładnie to wygląda. Na pewno jest inaczej niż, e, niż, niż do tej pory było. A jaką e, szerokość powinna mieć mniej więcej garderoba, żeby jednak opłaciło się ją mieć osobno? Nie ukrywam, że tam e, tak jakby celem tworzenia tej garderoby przy sypialni było właśnie to, żeby tak jakby wyrzucić za ścianę w cudzysłowie ten bałagan, który, który gdzieś tam czasami się zbiera, nie wiem, na krześle czy, czy, czy na czymś, żeby to było funkcjonalne, bo tam nie wiem, ile było metr z hakiem.
Mhm.
E,
E, Szerokość e, pomiędzy szafami, tak? E, No, szafa ma tak sześćdziesiąt centymetrów.
Tak, no.
E, Pomiędzy szafami to zależy, jak pan chce, żeby było wygodnie, tak? Bo może być od osiemdziesięciu do stu dwudziestu zazwyczaj. Takie.
Mhm. Czyli to by się przydało, żeby było sześćdziesiąt plus osiemdziesiąt to będzie sto czterdzieści. Bo zastanawiałem się właśnie pod kątem garderoby, żeby ona była trochę w stylu tej, spi- tak jak jest spiżarnia, prawda?
No jeszcze można tutaj coś takiego.
Żeby była takie, e, szafy były ułożone w literę C.
Mhm.
No, w projekcie tego nie było widać, nie? No ale.
No tutaj jest możliwość jeszcze aranżacji tego.
E,
Na wejściu może być na przykład tylko jedna szafa i można tutaj jeszcze zrobić jakąś łazienkę w tej sypialni.
mhm, mhm.
Ewentualnie trochę przesunąć te łazienki w, w prawo i powiększyć trochę tutaj sypialnię. Jeszcze tutaj jedną, jedną łazienkę może zmieścić. Tylko że też trzy łazienki to może być już za dużo.
No, trochę za dużo, tak.
Mm, Tutaj jest jeszcze możliwość aranżacji tej garderoby w, w innym układzie.
A i kuchnia ma tą taką wystającą szafę, też fajnie to. To jest taki regał, tak jakby, tak? Z czymś.
No, regał lub szafa może być zabudowany tak, że nie będzie nawet widać, e, jeśli to się zlicuje ze ścianą.
Mhm. Aha, okej. No też fajna opcja. No wygląda to też w porządku. No, ma dużo sensu to, co pan mówi. W sumie korytarz to jest tylko podłoga, prawda? I, i, i służy do, do komunikacji.
Mhm.
Pokoje też sporo urosły dzięki temu.
To ciekawie to tutaj na tym modelu wygląda. Widać po prostu, jak to jest e, zorganizowane tutaj w tym e, salonie, no bo z- zawsze jest dobrze patrzeć na wizualizację, a nie tylko na samym rzucie.
A, no, mhm, no właśnie starałem się jakkolwiek to e, inaczej, starałem się czer- czerpać wiedzę z ty, tylu, e, z tylu źródeł, ile tylko się da, żeby coś zoptymalizować. Bawiłem się już trochę w przestawianie ścian i tak dalej. E, No ten projekt już powiedzmy od takiego początkowego punktu trochę ewoluował.
Bo i e, rozmawiałem z producentami okien, bo niektóre po prostu były tak jak tutaj w kuchni jest takie pojedyncze okno, no to ono miało metr dwadzieścia. E, Dałoby się to zrobić, ale musiałoby to być na jakiejś tam wzmocnionej ramie. No wystarczyło piętnaście centymetrów zmniejszyć, tak naprawdę pięćdziesiąt procent ceny okna wyszło, nie? <laughs> Więc, więc jakoś tak to powychodziło.
Mhm.
I właśnie się zastanawiałem, tak jakby pan teraz patrzył na taras, no nie? To właśnie czy ta odległość między wyspą a, a, a krzesłami, które w jakiś sposób będą na przykład odstawione, a nie będą przy tym, czy to będzie wygodna komunikacja. No tam jest pewnie koło metra, może, może troszkę więcej, nie? O tutaj właśnie to przejście, tak jakbyśmy tak szli na taras.
Chodzi o to miejsce.
No, ludek to ludek, nie? Ale <laughs>
Tak, no wszystko zależy od tego, czy są odstawione te krzesła, ile mamy osób w mieszkaniu, tak?
Mhm.
Ja tutaj nie widzę jakiegoś problemu z aranżacją tego salonu. Salon jest bardzo dobrze rozwiązany akurat, więc tutaj nic, nic nie zmieniałem.
Aha, no to fajnie. To, to tak naprawdę na, najważniejsze miejsce chyba w domu, prawda?
Mhm. Tak.
Tu się chyba najwięcej czasu spędza.
Dobrze, czy są jeszcze jakieś pytania?
Mhm. Nie mam pojęcia.
Okej.
<laughs> Yy, Teraz po prostu mam takiego zabitego ćwieka, no nie? I, i, i muszę, że tak powiem, grubo przemyśleć niektóre rozwiązania.
Mhm.
Ale, ale bardzo, e, bardzo pożyteczne to było dla mnie. Widzę kilka rzeczy, które, które są.
Mhm. To pomieszczenie.
Utwierdził mnie pan przede wszystkim w tym, że, że, że ten salon będzie wygodny, bo tego się najbardziej bałem, nie? A tam jednak większość osób się pojawia, którzy, którzy gdzieś tam są w gościach.
Mhm.
No i chciałem też zoptymalizować po prostu pod kątem wygody użytkowania ten dom, czy, czy coś można by było jeszcze e, zmienić.
Mhm. To pomieszczenie gospodarcze może być jeszcze trochę za duże, tak?
Mhm.
Być może warto jest y, trochę powiększyć kuchnię kosztem tego pomieszczenia. Trochę jeszcze tutaj z- dodać do tego salonu.
Aha, no też w sumie.
No ale to tak de- delikatnie.
A jaka szerokość jest tych łazienek y, tutaj między, w sensie i jednej i drugiej? Jedna jest zachowana taka jakby jaka była, czy...
Y, Tam było sto dziewięćdziesiąt, zmniejszyłem do stu siedemdziesięciu pięciu.
Mhm. Aha. No w sumie niewiele tracimy.
Mhm.
A jeżeli chodzi o miejsce do przechowywania w takiej łazience, to gdzie najlepiej zorganizować je?
Mm, Miejsce do przechowywania w łazience?
Tak, jakieś tam, nie wiem, środki czystości, coś w tym stylu.
Mhm. Ym, No może być na przykład pod umywalką, tak?
Aha.
Y, Ale te łazienki są na tyle duże, że być może da się jeszcze tutaj coś obok umywalki zmieścić, ewentualnie zmniejszając trochę odległości pomiędzy tymi tutaj urządzeniami.
W sensie to, to... Mhm.
W pomieszczeniu gospodarczym można składować te wszystkie środki czystości i tak dalej.
No w sumie tak. Mhm.
Dobrze, to na pewno pan będzie musiał sobie jeszcze przemyśleć to, yy, więc po prostu prześlę ten rzut.
Mhm. Na pewno.
Jakby były jakieś pytania, to zapraszam.
<laughs> Okej, w porządku. I ten przed, jakby pan mi mógł też wysłać, to, to też super, bo dużo lepiej widać, to jest bardziej czytelne.
Tak, to jest, to jest w jednym. Mhm. Dobrze, to dziękuję w takim razie za rozmowę.
Okej, dziękuję. I doceniam pana pracę na YouTubie, bo naprawdę spodobał mi się ten pierwszy filmik. W sensie ten tak naprawdę, pod którym zareagowałem, był pierwszy, który zobaczyłem e, i, i naprawdę świetnie.
Tak. Mhm. Dziękuję bardzo. To do, do usłyszenia w takim razie.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Jeśli materiał Ci się spodobał, to zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego o tym, jak zaprojektować dom parterowy. I nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji. Do następnego.